Sudecki Festiwal Minerałów w Lubaniu odbywa się pod hasłem Minerały i zabawa. A jeśli zabawa, to oczywiście mowa o lubańskiej tradycyjnej lawie, która od lat organizowana jest w amfiteatrze na Kamiennej Górze. W tym roku było bardzo różnorodnie, była i muzyka, i kabarety.
Lawa dwa tysiące dziewiętnaście to doskonała muzyka, doskonałe kabarety, jednym słowem doskonała zabawa. Jak widać, za moimi plecami trwa pierwszy dzień lawy, czyli lubańska lawa kabaretowa, kabareton. Bawimy się doskonale, wszyscy roześmiani, rozbawieni, a to dzięki doskonałym kabaretom, które przyjechały do Lubania, takie jak kabaret Czwarta Fala, Łowcy kropka B, kabaret Pod Wyrwi Groszem, no i na finał Marcin Daniec. Nad całością czuwa Krzysztof Langer, satyryk, kabareciarz, lider kabaretu Paka.
Szanowni Państwo, jesteście świadkami kabaretonu w amfiteatrze. Sami widzicie, że śmiech to zdrowie. Wszyscy, którzy przybyli, bawią się doskonale. I myślę, że jak będą ich bolały brzuchy, to znaczy, że są wyleczeni z tak zwanej depresji, a życie z uśmiechem na ustach jest przepiękne. A więc bawmy się do końca świata i jeden dzień dłużej.
Dobrze, panie Damianie, zaczynamy zabawę. Proszę pana, uwaga! Formacja nieżywych schabów. Proszę powiedzieć, co to za utwór?
Jakaś podpowiedź może?
No, prawidłowa odpowiedź da panu mnóstwo pieniędzy.
Ile?
No, jakiś miliard złotych.
O, no to da, da, da.
I to jest prawidłowa odpowiedź! Da, da, da! Proszę pana, świetnie pan wszedł w tę grę.
Za to w sobotę na Kamiennej Górze było koncertowo.
Sobota to lawa muzyczna i na naszej scenie popłynie doskonała muzyka dla każdej grupy wiekowej. Zaczynamy zespołem The One Ahead, czyli nasi lokalni muzycy z Leśnej, Lubania, Gryfowa Śląskiego, ze zjawiskową Gabrysią Gola. Następnie hip-hopowy skład Pocahontas, muzycy, którzy wywodzą się ze składu Paktofonika. Następnie na scenie Michał Szczygieł, lider, finalista programu The Voice of Poland, a lawę zakończymy grupą Pectus, bracia Szczepani, którzy wykonają swoje największe przeboje z ostatnich płyt, jak i zarówno ze swojego pierwszego składu. Lawa to naj, największa, najbardziej oczekiwana chyba impreza w ciągu roku, dlatego zależy nam, ażeby wszyscy znaleźli coś dla siebie w programie, ażeby była fajna zabawa. W tym roku chyba się to udało, o czym świadczą zadowolone i roześmiane twarze naszych mieszkańców.
Każdy wykonawca i zespół miał swoich odbiorców. Na koncertach gwiazd amfiteatr pękał w szwach. Finalista The Voice of Poland Michał Szczygieł wykonał swoje najbardziej znane utwory.
Niepotrzebnie teraz tylko tracę czas. Nic to po mnie, skoro lepiej wiesz niż ja, więc idę w swoją stronę.
Nie przestanę zaskakiwać siebie sam. Leniwych myśli stan mam, to nic nie szkodzi. O siódmej wstać, nie, no nie ma opcji. Znów robię dzisiaj nic, by znaleźć siebie, siebie.
Zespół Pectus także zachwycił swoich fanów, grając najbardziej wyczekiwane kawałki.
Wspomnień zatapiają świat, tylko zakochani w sobie. Znowu pierwszy raz, tylko zakochany w sobie. Życie daje znak, zwykle dzielą na połowę codzienności smak.